Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Dzisiaj gmina, wieś Ryczów, gmina Ogrodzieniec. Oczywiście Jura Krakowsko-Częstochowska. Idę teraz na wzgórze Grochowiec Wielki, który tak naprawdę jest pomiędzy dwoma wsiami, Ryczowem a Żelazkiem. Około 5 km na południe od Ogrodzieńca. Na wzniesieniu, co widać, znajdują się skały. A samo wzgórze liczy 486 metrów. No i jest jednym z najwyższych na całej Jurze. I sam, jeśli chodzi o Grochowiec, to jego rejon tworzą cztery skały. Słoń, Nosorożec, Tapir oraz Pancernik. No więc postanowiłem sobie od tego Ryczowa iść i tak naprawdę moją wędrówkę zacząłem od mogiły epidemii cholery. Ona znajduje się troszkę w tamtym miejscu, ze 500 metrów. No i już mamy fajny widok na ten Grochowiec Wielki, wygląda bardzo ciekawie. No tak więc co, szukam ścieżki, no i zaczynam gdzieś tam wejście na to wzgórze. Doszedłem praktycznie do ulicy Grochowieckiej. No i gdzieś tam z 50 metrów od niej jest wyraźna, szeroka droga, taka szutrowa, piaskowa, która prowadzi bezpośrednio na szczyt tego Grochowca. Skały w pełnej okazałości, świetnie się prezentują. Więc myślę, że warto tam iść. Póki co same te skały, to wzgórze wygląda bardzo ciekawie. Tak więc zobaczymy, co tam będzie na szczycie. No i czy będą widoki, no bo jakby nie było, po to wchodzimy na jedno z wyższych wzniesień tego całego obszaru, żeby doświadczyć fajnych widoków. Tak więc na to również liczę. A jeszcze tak a propos ciekawostki, jeśli chodzi o mogiłę, o której wspomniałem, to tak naprawdę od tej mogiły zaczyna się kolejna taka ciekawostka związana z Ryczowem, z tą okolicą, czyli pustynia Ryczowska. Gdzieś tam według informacji o obszarze około 1 kilometra. No ale niestety na tą już chwilę z pustynią nie ma wiele wspólnego. Cały ten obszar jest już zarośnięty.
Tak naprawdę znajduje się w środku okazałego sosnowego lasu. Ale gdybyście chcieli, no to jak najbardziej tamte okolice, bliżej wsi Ryczów, pustynia Ryczowska. No i jak powiedziałem, mogiła ofiar epidemii cholery, również żołnierzy austriackich, niemieckich, żołnierzy powstania styczniowego. A więc warto sobie zadać trochę trudu i z tego Ryczowa gdzieś tam trochę zejść i uderzyć właśnie w te tereny bliżej tego Grochowca. Jak widać, droga jest fajna, szeroka, nie ma problemu, żeby iść do góry. Myślę, że rowerem też nie byłoby problemu. Jesteśmy już coraz bliżej, już coraz wyraźniej widać bardzo okazałe, skaliste wzniesienie, czy też jego skalisty wierzchołek. No i doszliśmy do punktu, gdzie jest ujęcie wody. No i na wysokości mamy od razu ścieżkę prowadzącą do góry, tak więc nie ma problemu, żeby do niej dotrzeć. Jest jakiś zbiornik wody. I wchodzimy bezpośrednio już na wierzchołek tego Grochowca. Nie jest jakoś super stromo. Nie jest to również bardzo długi odcinek, tak więc każdy może sobie pozwolić na to, żeby tutaj wejść. Nie jest to zbyt męczące czy uciążliwe. No i pomalutku jesteśmy coraz wyżej. No widoki zapowiadają się kapitalnie. No i jesteśmy prawie już na samym wierzchołku. Tu jest ścieżka, od której zaczynaliśmy wejście na to wzgórze. No widoki są kapitalnie. Góry w oddali widać, aczkolwiek nagranie tego raczej nie pokażę.
No i te dwa krzyże na samym wierzchołku, na tej skale. No i o to mi właśnie chodziło. Widoki są świetne, kapitalne. Bardzo mi się podoba. Tak ten wierzchołek się prezentuje. A nie, myślałem, to jest drugi krzyż. Jakaś podstawa, może była jakaś flaga kiedyś. No jak widać, tych skał jest kilka, jedna, druga. Jesteśmy na trzeciej. A gdzie czwarta? Miały być cztery według opisu. Tak więc jak będziecie w okolicach Ryczowa, Żelazka, pamiętajcie o tym Grochowcu Wielkim. Zresztą zobaczymy, może jeszcze pójdę na tamtą skałę. To w końcu jest wszystko na tym wzgórzu. Tam też ścieżka prowadzi. Aczkolwiek one już są niżej i takiego widoku na pewno już nie będzie. No świetnie to wszystko wygląda. Robi to robotę. Dobra, spotkamy się na tym jeszcze kolejnym wzgórzu i myślę, będziemy kończyć materiał. Schodzę już z tego wierzchołka i właśnie teraz rzuciło mi się oczy. No, skała. Będzie chyba ta czwarta. No, nie rzuca się jakoś w oczy. Ale skoro tutaj jest, to jak najbardziej również na nią chodzimy. Dobra, myślę, że nie będzie problemu, żeby zejść tutaj na dół i dostanie się do tych dwóch pozostałych skał.
No, udało się zejść. Mamy taką dość rozległą polankę. Widać piasku dużo, to tak a propos pustyni. Tu jest więcej tego piasku niż właśnie na tej pustyni ryczowskiej. To tak a propos. No i stąd bez problemu da się wejść na te dwie pozostałe skały. Na tą drugą część wzgórza. No a tutaj wejście, wiadomo, będzie jeszcze lżejsze, jest niżej. No ładnie, ładnie. Wąska ścieżka, ale wygodna. No już praktycznie jesteśmy na szczycie tej drugiej, największej ze skał. No, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy trochę niżej, ale i tak cały czas widoki dobre. No to co, teraz ruszamy na tą trzecią skałę. Zobaczymy, jak będzie z zejściem. No jestem już na tej ostatniej ze skał. Teraz tak, tutaj jest, przynajmniej z tej strony, którą idę, wejście najtrudniejsze. Tak więc jeżeli ktoś nie czuje się na siłach, no to ja polecać nie będę. Ale ogólnie nie ma jakiegoś wybitnego poziomu trudności. Aczkolwiek jest o wiele trudniej niż na tych wcześniejszych skałach.
No, jestem na wierzchołku. To już widoków nie ma tak wybitnych, ale też skała jest dużo niższa. Ale przynajmniej te dwie wyższe doskonale stąd widać. Tak więc pamiętajcie, wzgórze Grochowiec Wielki, 486 metrów, między wsiami Ryczów i Żelazko. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.